Dużo nam pomagają modele, bo po prostu jesteśmy w stanie widzieć te części, zobaczyć ich kształt, ich teksturę, ich położenie, porównać, są widoczne mięśnie.
Młodzież uczy się anatomii topograficznej, różnic międzygatunkowych oraz przedmioty, które mogą znaleźć się na egzaminach zawodowych.
Pójście później do pracy, na przykład jako technik weterynarii, będzie łatwiejsze, bo będziemy wiedzieli już, co do czego służy, jak tego używać. Po prostu będzie łatwiej na starcie.
Mamy analizator hematologiczny, to jest analizator do badania morfologicznego krwi, analizator biochemiczny do badania biochemicznego krwi. Każdy uczeń posiada mikroskop, dzięki któremu może wykonywać różne badania pod mikroskopem, rozmazy krwi. Wykonujemy również posiewy mikrobiologiczne na pożywki. Później mają dużo lepszy start na studia. Mogą też pracować jako technicy po prostu w swoim zawodzie. Dzięki temu są już praktycznie przygotowani do pracy.
Bardzo profesjonalne wyposażenie, które wspiera proces dydaktyczny i pozwala wiedzę teoretyczną przenieść na wiedzę praktyczną. A poza tym egzamin zarówno w zawodzie technik weterynarii, jak i technik urządzeń systemów energetyki odnawialnej w jednej z kwalifikacji ma tak zwane wykonanie, więc musi być młodzież przygotowana do tego, żeby wykonać pewne czynności zarówno diagnostyczne, jeżeli chodzi o technika weterynarii, jak i montażowe i eksploatacyjne, jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii.
Zrealizowanie tego projektu przenosi kształcenie zawodowe w naszej szkole na zupełnie inny wymiar, wyższy wymiar. Nasi uczniowie mają do dyspozycji dwie jednostki mieszkalne. Profesjonalne, bardzo dobrze wyposażone, nowoczesne i komfortowe. Ale co jest najważniejsze, mają możliwość w warunkach prawie rzeczywistych zdobywać cenne umiejętności zawodowe, bardzo oczekiwane przez pracodawców, bo służące właściwemu wykonywaniu przyszłego zawodu.
Cięcia, strzyżenia. Jest pracownia nawet wyposażona w fotel barberski z goleniem zarostów męskich, z goleniem główek. Oni się odnajdują w salonach fryzjerskich u pracodawców.
Możemy rozwijać swoje umiejętności. Komfort, na pewno komfort.
Nowoczesny sprzęt fryzjerski, wyposażenie, meble, sprzęt komputerowy i sprzęt kosmetyczny, fotele fryzjerskie, myjki. I to właśnie dzięki temu projektowi.
W tej chwili znajdujemy się w pracowni budowlanej. Agregaty tynkarskie, maszyny do cięcia płytek, maszyny do cięcia materiałów budowlanych, poziomice elektroniczne. W sumie było tego 75 pozycji. Tutaj mają pierwszy kontakt z narzędziami, pierwszy kontakt z materiałami. Drugą pracownią była pracownia mechaniczna i tutaj zakupiliśmy obrabiarkę sterowaną numerycznie, dokładnie tokarkę CNC oraz robota spawalniczego.
Dużo większa powtarzalność, dużo większa dokładność. Przemysł potrzebuje tokarzy, frezerów, mechaników.
Trzecią pracownią to była pracownia elektryczna, styczniki, przekaźniki, urządzenia do kontroli stanu instalacji.
To dobre warunki do pracy dzięki wykorzystaniu środków Unii Europejskiej, dzięki zaangażowaniu także środków własnych miasta Torunia. To przygotowanie znakomitych fachowców. Bardzo zachęcam, szczególnie tych, którzy przygotowują się dopiero co do decyzji kształcenia po szkole podstawowej, aby zwrócili uwagę na toruńskie szkoły kształcące zawodowo.